Prosektorium. Nie, nie prosektorium. Tutaj cylinder do wymiany, a tutaj łańcuch. A ja teraz się witam z wami w kolejnym odcinku i będę z wami przez najbliższe, nie wiem, 10-15 minut. Tak więc bierzemy się za oglądanie, znaczy wy bierzecie się za oglądanie, ja biorę się za przede wszystkim najpierw wymianę łańcucha, bo jak sam tytuł mówi, dzisiejsza akcja z przeglądu pól oraz usuwanie paru drzew, które niestety wywróciły się na uprawy. No co tu wiele gadać, no bierzemy się za wymianę łańcucha. Łańcuch nowy, o, Husqvarna Xcat C85. Ładny, pachnący, taki elegancki, nie? Dobra, bierzemy się za wymianę oto tego łańcucha. Wam pokażę, na co zwrócić uwagę, bo dużo ludzi może na to nie zwraca uwagi, ale pokrótce ja biorę kamerę na głowę i bierzemy się do dzieła. Tak więc, tak jak kiedyś mówiłem, ta piła ma uszkodzony cylinder. Niestety mam zdjęte na razie prowadnicę z niej, bo pobierałem łańcuch do tej, bo tam był taki już lekko trafiony łańcuch, a ja brałem, no ciąłem takie różne rzeczy z gwoździami i było mi szkoda oto tego nowego łańcucha zakładać. To ten tu łańcuch jest taki na takie dobitki, takie rzeczy, takie, jakby to powiedzieć, no, które nie wymagają nowego łańcucha, a tego nie jest szkoda. Tak więc teraz popuszczamy sobie ładnie tutaj łańcuch. Tą piłę to ogólnie też niedawno robiłem, no niedawno, jakieś, nie wiem, rok temu. Miałem całą rozebrane w mak. Tutaj były trafione uszczelniacze wału korbowego. Zostały one wymienione. Piła chodzi jak ta lala. Tak więc, co tu wiele mówić. O. I teraz tak, wydmuchamy. Przede wszystkim tak, tu są takie kanały smarne. Zobaczcie tutaj. Nie wiem, czy tu będzie. O. Widzicie, co tu jest? O. Tu jest brud. Ten brud tu się zbiera często. I on uniemożliwia smarowanie. Tu jest ten kanał smarny. I tutaj, o. Wszystko ładnie musi być czyste, wydmuchane. Bo inaczej nie będziemy mieli smarowania łańcucha dostatecznego. I chyba tutaj właśnie chyba było nieco gorsze to smarowanie, bo jeśli nie mamy dobrego smarowania, ta prowadnica nam się tutaj, te ranty zużywają, zobaczcie. Tutaj taki rant powstaje, bardzo duży rant. I ten rant należy przy wymianie łańcucha oraz gdy się go zobaczy, trzeba go leciutko zebrać, tak żeby on był niewyczuwalny. O, tak jak na przykład w tym miejscu nie ma w ogóle rantu, ale tu jest już. Tak więc to trzeba wszystko zebrać. Tu ładnie wydmuchamy wszystko. O.
O, kolejna niespodzianka. Będę musiał kupić taki tutaj amortyzator, tłumik drgań. Tutaj można byłoby go nawet zrobić może z jakiejś gumy, tulei i po prostu go wcisnąć, czy z węża, ale zamówię oryginalny taki jak być powinien. Może od razu zamówię tutaj ten cylinder. Tak więc, żeby to wszystko było już sprawne, bo niedługo te piły będą mi potrzebne. O, to wszystko wydmuchujemy. O, sprzęgło działa jak należy. Nie ma żadnych tutaj takich, jakby to powiedzieć, niepokojących dźwięków. A tu za chwilę sobie wezmę fleksika, to zjadę normalnie tarczą listkową, można ładnie zjechać i montować. Teraz jeszcze, żeby tutaj ten otwór, no tutaj też jest, o, go trzeba tutaj odetkać. To weźmiemy sobie coś do odetkania, jakiś rysik, długopisik, długopisik może prawie nie, ale najlepsze byłoby coś cieniutkiego. Coś tu jest? Gwoździem da radę? Ciekawe. To musi być drożne, bo tutaj tym kanałem leci olej do tu na w tą bruzdę. Ta bruzda też by powinna być czysta, wszystko ładnie. O. I jest super. Powinno być ok. Teraz tu dmuchniemy. No i jest prawidłowo teraz. Teraz drugą stronę. To tu wszystko musi być czyściuteńkie. O. O, takim oto cieniutkim nożykiem możemy sobie wyczyścić to. Zobaczcie, co tu się kryje. Ja nie mogę. I to tu trzeba wszystko ładnie wyczyścić. Takim oto cieniutkim nożykiem. Tu jest takie wgłębienie przy tym tutaj, przy tym otworze tutaj smarnym. O, tu jest takie, o, delikatne wgłębienie, które też trzeba wszystko, zobaczcie tu, wszystko sobie ładnie wypada. O, nie wiem, czy to kamera pokaże, ale jest naprawdę czyściutko. Tu, o, poprawnie działające koło ostrogowe. Jeśli ono by było tu łożysko padnięte, to taką prowadnicę najzwyczajniej w świecie możemy wyrzucić na śmieci. O. To tutaj działa bez zarzutu, dlatego musi być to wszystko tutaj czyste, żeby tutaj ten olej był transportowany do tego łożyska, co jest tutaj umieszczone na czubku tej prowadnicy. Ja teraz zbieram ten rant i widzimy się przy składaniu. Prowadnica już przygotowana do montażu, widzicie, o, nie ma już nic, żadnych zadziorów. Wszystko jest ładnie, pięknie, wszystko poczyszczone. Teraz tak, tutaj trzeba jeszcze troszkę wydrapać i wydmuchać. Tutaj się nazbierały takie brudy, a ten brud wtedy będzie powodował takie zjawisko, że ta prowadnica nam się będzie luzować.
To tu najlepiej, żeby było wszystko wyczyszczone. Sam goły metal. Wtedy będzie wiadomo, że wszystko jest ok. Ten brud tutaj się nakleja. No jest wtedy ściskany tą prowadnicą, jak się dokręcamy. Ale on z czasem osiada i powoduje luzowanie się prowadnicy. I wtedy łańcuch się luzuje też. Dobra, teraz tak, łańcuszek. Jak to otworzyć? Najprościej chyba nożem. Tak. Tak. O. Tak. Kurde, piękny łańcuszek. Będzie ciął sam. Tylko teraz, żeby nie wjechać w żaden kamień. O, pewnie dużo ludzi ma problemy, jak takie łańcuchy odplątywać, bo często jest tak, że one się ładnie zaplątują. O, tu trafiło na to koło? Trafiło. Tam jest koło napędowe ze sprzęgła. O, tutaj naciągamy. Ważny jest też kierunek, w którym zakładamy to łańcuch, bo jeśli założymy go na odwrót, <laughs> niestety nie będzie nic cięło. O, tutaj wszystko wydmuchujemy. O! O. To jest fajny patent. Kurde, przyznajcie się, ile z was osób zgubiło takie oto nakrętki podczas jakichś leśnych wymian łańcucha oraz tego podobnych przygód. Ja się mogę przyznać bez bicia, że chyba sam zgubiłem takie dwie albo trzy nakrętki, ale to co zrobić? Jesteśmy tylko ludźmi. O, tu. Teraz tak, trzeba będzie popuścić tą oto śrubę regulacyjną, tylko tu nie mam chyba śrubokręta nie mam. Próbówka się nada. Kurde, do wszystkiego. O. I popuszczamy, tak aby weszło w ten otwór. Ten trzpień regulacyjny. Ile jeszcze tego tam jest? To jest nowy łańcuch, dlatego trzeba to cofnąć praktycznie na maksa, bo sami wiecie, jak łańcuch pracuje, to się też wyciąga. A tym bardziej jeśli ma złe warunki pracy, takie jak niedostateczne smarowanie, to się bardzo szybko wyciąga. A tu były nie za fajne warunki właśnie pracy z tego łańcucha. Widzieliście z jakich względów. No ale już to opanowane mam. Teraz tak, nasadka. Gdzie jest nasadka? Tu jest. Powinienem mieć klucz do piły, ale nie wiem, gdzieś go zgubiłem. Ale mam ogólnie jeszcze gdzieś jeden. Ale szybciej było znaleźć grzechotkę i i nasadkę niż właśnie klucz do piły. O. Poprawne naciągnięcie takiego łańcucha to jest takie, że lekko idzie obracać, ale on powinien, o, być ładnie naciągnięty, powinien być jeszcze chyba trochę słabiej, ale to zobaczymy zaraz po pierwszych minutach pracy, czy trzeba będzie tutaj coś skorygować. O. Tak więc na razie zostawiam tak, jak jest. O. Jest ogólnie super. Troszkę można go popuścić, ale tak jak mówiłem, za chwilę zobaczymy po pierwszym odpaleniu. To się wszystko ułoży, to jest nowy łańcuch, więc zawsze to jest. Teraz jeszcze zobaczymy do filtra. Ale wiecie co, najpierw ja to przyłożę i dmuchnę sobie tutaj powietrzem. O. To wszystko wydmuchać. I teraz, o, dmuchamy tak. Tylko pewnie teraz dużo ludzi powie mi, że zrobiłem błąd. Ale wam pokażę już. O, widzicie tutaj takie uszy? O, ciach. I mamy rozłożony filtr. I teraz tak, bo teraz jak dmuchaliśmy, to wdmuchujemy, jeszcze bardziej wbijamy te cząsteczki tutaj w te mikrootworki, te co filtrują. Ale teraz, jeśli będziemy dmuchać z tej strony, to to wydmuchujemy i powinno być wszystko ok. O, na zewnątrz wszystko ładnie, pięknie. I teraz taki oto filtr możemy spokojnie składać i montować. Zobaczcie, jaki ładny, czyściutki on już jest. O, i już mamy przygotowane piłę do pracy. O, teraz jeszcze tą sprężynę zapinamy. O, jest. Trochę jeszcze tu odmuchać. O, zobaczcie tutaj. To chyba trzeba będzie wydrapać. Się nazbierało tego. Chociaż tak z leksza. O, kurde. Będę musiał teraz chyba wymoczyć jakiejś chemii, żeby to wszystko ładnie rozpuścić. A na tą chwilę wystarczy. Jeszcze tutaj trochę dmuchnę. O. I powinno to już ładnie funkcjonować. A mam pytanie do Was. Czy Wy jesteście zwolennikami Husqvarny czy Stihla? Bo to jest od dawien dziejów pytanie, Bo zdania są podzielone. Ja wam mogę powiedzieć tyle. Widzicie te dwie piły? To są dwie Husqvarny. Tam jest trzecia, a jeszcze mam jedną taką samą, którą jeszcze będę musiał naprawić. Też tak samo silnik do zrobienia jest jak w tej. Tak więc moje zdanie już znacie. W moim gospodarstwie jest tylko Husqvarna i na tym zostanie. A wy wyraźcie swoje opinie na temat tych sprzętów, a już my się bierzemy za robotę na polu. Od trawy zobaczymy, jak ona tutaj przezimowała. Zobaczmy, tutaj troszkę takiego obornika rozrzuconego zostało z kurnika, ale rymuje. Kurde, jakim cudem. Myślałem, że sprawdzę, ile wody spadło, a to najzwyczajniej w świecie popękało. No chyba, że ktoś to zepsuł, ale wątpię. Kurde. Zobaczcie. Muszę nową menzurkę kupić. Ja nie mogę. Dostałem od żony menzurkę do sprawdzania. No i dupa. No i zobaczcie, tutaj całkiem fajnie ta trawa wygląda. Tu jest w miarę twardo, ale przejdźmy do tego miejsca, gdzie tutaj jest trochę już bardziej mokro. No i widzicie, co tu się... Ja pierdzielę, nie ma co tu iść nawet. Tutaj już się robi nieciekawie. No nieciekawie się robi. Nie wiem, czy to jeszcze tutaj odbiję. No ale na szczęście mam jeszcze tutaj trochę trawy do dosiania. Zostało mi parę kilo, tak aby poprawki takie zrobić na takie mokrzejsze miejsca jak tutaj. Przejdźmy może tam kawałek dalej, gdzie jest taki naprawdę piasek. Tam powinno być całkiem fajnie. Muszę teraz, o, zimą wycinałem tutaj te wszystkie takie te krzaki. Teraz jak się zrobi fajna pogoda, podjadę ciągnikiem albo ponoszę to wszystko na jedno miejsce i to wszystko spalę, bo powycinałem to, bo dużo cienia daje, wtedy to siano nie schnie. No i tak tutaj wygląda. Dużo właśnie chwastu się puściło i nie wiem, czy to jakoś pryskać, jakiś oprysk wykonać na to, czy co z tym zrobić. Tak więc tak to wygląda, a zobaczymy przy lepszej pogodzie, co to zrobi. No ewentualnie chciałbym jeszcze raz to przewalcować, bo no nie dało rady wtedy bardziej uwałować tego, ale mam nadzieję, że to jakoś wyrównam i doprowadzę to do ładu i składu. Jeszcze przejdziemy na drugie miejsce. Tu pełno takich śmieci jest. Skąd to się wzięło? Ja nie lubię takich rzeczy w polu mieć. Zaraz do kosza idzie. Tak więc widzimy się już za chwilę.
Tutaj to już w ogóle katastrofa. Obfite opady deszczu zrobiły swoje. Wygląda tu jak po wojnie. Nie wiem, czy cokolwiek z tego będzie. No naprawdę tutaj tyle kurczę pieniędzy, tyle kurczę roboty wsadzone. A to wygląda jak po kartoflisku. No nie wiem co będzie. Kurde no. No nieciekawie to wygląda. Ewentualnie trzeba będzie wsiewkę zrobić. I tyle. Tak samo widzicie, też tu powycinałem to. No i tam jeszcze muszę trochę dokończyć i tutaj jeszcze parę tych krzaków zostało po u sąsiada z sąsiedniej strony. Tu u sąsiada jest. No i zobaczymy. No ale no nieciekawie jest, kurde. Opadów od groma. Tu nas tyle wody spadło, że szkoda gadać. Dobra, jedziemy w to pole. Jedno zebrane, ale jeszcze zostało parę. Tak więc kamera na głowie i akcja. Tak więc jak mogliście zauważyć, piła rewelacyjnie się sprawuje. I zobaczcie, łańcuch teraz jest tak, jak być powinien. Jest elegancko. Zostało tylko trochę gałęzi do zebrania, ale to chyba raz się przejdzie. Wezmę chyba Olka i on mi tutaj pomoże. On nie jest taki. O, i kolejne. Zobaczcie tutaj, bo tak to było zrobione, że o, tu już mi trochę brakowało ziarna, to widzicie, już tak bardzo rzadko jest. Tu jest już to jeszcze tak normalnie. Tak więc zobaczmy, jak to tu wygląda. Zboże ogólnie bardzo, bardzo fajnie przezimowało. Zobaczmy sobie tutaj, o, takie standardowe.
Bardzo fajnie to wygląda. Tylko teraz pytanie do Was. Co by tutaj najlepiej zrobić? Pierwszy zabieg, jaki byłby najlepszy? Bo chwasty ogólnie chyba całkiem fajnie sobie poradziło. Jest trochę tych jeszcze... To są... Kurde, to mi się znowu pomyliło. Dwuliścienne. O, dużo dwuliściennych jest jeszcze chwastów. To będę musiał poprawkę zrobić na dwuliścienne, ale to już jest szczegół. A tak wygląda całe pole. Obetniemy to, potniemy i zobaczymy dalszą część pola. Tak więc bierzemy się do roboty. O, i pocięte. Jezu, jak ona teraz pięknie pracuje. Ten łańcuch to jest czysta przyjemność. Cięcie takim oto zestawem piły plus łańcuch. O. I hop. Pewnie dużo ludzi się będzie pytać, dlaczego tego nie okrzeszę i no, opał tego nie wyrobię. A z takiego prostego względu, że to nie jest mój las. To jest las państwowy. No i wiecie sami, co to by było. A drzewo już mam kupione. Tak więc może w którymś odcinku wam pokażę, jakie fajne drzewo zakupiłem. Znaczy, <coughs> mój ojciec zakupił. Tak więc może jakiś uda się z tego odcinek, z tego przygotowania opału na zimę zrobić. O, kurde. O. I praktycznie nie ma śladu. Super, idziemy dalej. Fajnie to wygląda, co? Nie, naprawdę te zboża w tym roku bardzo fajnie przezimowały. Tylko teraz trzeba zadbać o to, aby żadne choroby się w to nie wpakowały oraz żeby nie zabrakło jedzenia tym roślinom. A tutaj chcę wam pokazać, to jest bardzo taki piasek, taki sam piasek, to jest sam piach. I zobaczcie, te rośliny całkiem tutaj fajnie wyglądają. No weźmy sobie taką przykładową. Zobaczcie, tu już w takiej fazie się pięknie krzewi i naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, bo tu był też, Jezu, oddechu nie mogę złapać.
Późny termin siewu tutaj, bo to był chyba 25 wrzesień, więc późno jak na nasze tutaj rejon, jak na nasz rejon oraz ogólnie na termin siewu pszenżyta, bo pszenżyto u nas to chyba od 10 do 20 taki optymalny termin siewu. Jeszcze parę gałęzi tu jest, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony. Teraz, żeby tylko odpowiednia ilość wilgoci była, jestem dosłownie zadowolony z tego, że tutaj coś na pewno nam urośnie, bo wiadomo, tutaj zimowe zboża u nas to tylko zimowe zboża, bo no na wiosnę te zboża no to słabo, żeby cokolwiek urosło, bo jeśli rok spasuje, to będzie wszystko ok, ale jeśli będzie taki rok, jak na przykład w zeszłym roku był, no to marne szanse i nic nie urośnie, bo wszystko przypalone zostanie. Ale tak, zobaczcie, to całkiem fajnie wygląda. Jest taka mozaika, bo zobaczcie, tu jest takie miejsce w miarę fajne, a tu jest takie łyse, a wszystko równosiane. Więc to też zależy od ziemi, jak tutaj właśnie dane chyba minerały czy coś są w tej glebie. A za chwilę jeszcze będę miał do Was małe pytanko. O, tu znajdujemy się na, jakby to powiedzieć, na części tej działki, która ma zwiększoną obsadę roślin. A tutaj zobaczcie, już trochę mi brakowało tutaj ziaren tutaj. I tutaj już był ostatni przejazd, który był z tą zwiększoną obsadą, a tu już jest mniej. Także czy jest wyczuwalna jakaś tam różnica, to będziemy obserwowali w dalszych częściach, w dalszych, nie wiem, etapach rozwoju tego zboża i pokaże się, co jest u nas lepsze, czy ta zwiększona obsada, czy zmniejszona. Ale tutaj to no całkiem fajnie wygląda, jestem bardzo zadowolony. No, by dużo lepiej wyglądało to, gdyby ta dzika zwierzyna by tego nie zgryzła, ale bardzo dużo jest zjedzonych właśnie tych roślin. Ale mi się wydaje, że to chyba nie przeszkadza w niczym. O, ale za to są piękne, zdrowe rośliny. Kurde, naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego. Może, nie wiem, czy coś temu brakuje. To jeśli ktoś ma jakieś tam sugestie albo jakieś porady fajne, to niech da fajny komentarz. A zaraz pójdziemy na miejsce, gdzie były w zeszłym roku ziemniaki. Kurde, cały czas piła chodzi za mną. Gdzie ty łazisz? O.
To wam pokażę, co tam dziki narobiły. Ale fajnie to wygląda, ja nie mogę. U nas w tych piachach to ogólnie to wyczyn, żeby takie coś tu osiągnąć. Ale idzie, idzie. O, już zbliżamy się do tego kartofliska i widzimy, co tu jest grane. O. Dziki były sobie na obiedzie i myślę, żeby to zostawić. Jest tutaj w miarę zielono się zrobiło. Tak więc chyba nie ma tutaj sensu cokolwiek z tym robić. Będzie chyba coś z tego. Większość jest tutaj przeżyła. A z drugiej strony zobaczymy, co to zrobi. Ale wam powiem, obornik to jest obornik. Zobaczcie, tu był rozrzucony obornik pod ziemniaki. I zobaczcie, jak to wygląda pięknie. No kurde. Petarda, będzie petarda. Żeby tylko wody nie zabrakło, to będzie super. No i dobra, idziemy dalej. Moim zdaniem chyba tutaj to najładniej wygląda. Nie wiem, za co to odpowiada tutaj to, że tutaj tak to fajnie wygląda, czy tutaj jakieś warunki inne. Ale naprawdę fajnie to zboże to wygląda. Ale kurde. Bardzo głęboko nieraz jest zasiane. Redlica ucieknie w miękkę i jest dupa, jest zakopane proszę. Ale zobaczcie, jak jest zjedzone to wszystko przez dziką zwierzynę. O, pięknie to wygląda. Byleby tylko wilgoć była, to będą zbiory. A teraz jeszcze jedno takie właśnie pytanie do Was. Bo tak się zastanawiam, czy, bo sami wiecie, jakie są drogie nawozy w tym roku i czy by nie sypnąć tak pogłownie na to wszystko. Wapna Orkal. Ostatnio mi się rzuciło właśnie taka reklama właśnie i u nas bardzo niedaleko jest wytwórnia tego oto wapna i się zastanawiam właśnie, czy by tego nie wziąć na próbę i zobaczyć, co to w ogóle zrobi, bo jeszcze nigdy takiego czegoś nie stosowałem, a może ktoś już z Was stosował i by się podzielił po prostu swoimi sugestiami, opiniami i byłbym bardzo wdzięczny za to. No i co? I zobaczymy, czy to coś da. Także proszę Was o fajną opinię na ten temat, a ja idę dalej.
No i ostatnie drzewo zostało usunięte. O, tu już leży. Trochę jeszcze pozostałości po nawałnicy. Piła też leży, odpoczywa już. Swoje dzisiaj wykonała. A tutaj kolejna taka właśnie tutaj działka, tak, tu, na której jest bardzo słaba ziemia. A bardzo obiecująco to wygląda. W zeszłym roku tu był jęczmień i dopóki była wilgoć, no wyglądało to imponująco. A zobaczymy tutaj, jak wyglądają tutaj te rośliny. To prezentują się one tak. O. Tak więc nie tak źle. Bardzo fajnie, mi to bardzo, bardzo mi się podoba. I tyle. Także tak to wygląda. No i będę się już powoli z wami żegnał. A może się uda to w kolejnych jakichś odcinku jakimś. Powiem wam o, jak to powiedzieć, o powiększeniu gruntów moich uprawnych, ale to tylko teraz na razie taka luźna sugestia. A czekajcie na odcinek, to dowiecie się więcej. Także ja się będę z wami żegnał z tego miejsca. I tyle. Do następnego, cześć.